Witamy Państwa w drugiej sesji kwalifikacyjnej na torze Interlagos. Tym razem wystąpię ja, M P D oraz, oraz Norbi. Niestety Patryk ma problemy z internetem, więc raczej z mikrofonem, więc nie będzie mógł niestety komentować. Ja muszę przejąć, przejąć stanowisko komentatorskie po raz drugi i wyjeżdżam na tor już. Mamy dwadzieścia minut, stoper zaczął odliczać. No i cóż, jestem tylko ja i Norbi, reszta to reszta przeciwników. Ja jako chyba pierwszy wyjeżdżam na tor. Za mną jest Norbi oraz jeden z kierowców. Jest to Patryk dziewięćset trzynaście, wyjeżdża właśnie przed Norbim.
<laughs> Pozdrawiam mamę.
A ja również. No i cóż, mam do pokonania czas yy, Wefa, który <coughs> wyniósł chyba minuta dwanaście, minuta dwadzieścia dwa osiemset dziewięć. No ja już tutaj na treningach jeździłem podobnym tempem, więc, więc być może uda się pojechać lepszy, wykonać lepszy czas okrążenia.
User disconnected from your channel.
Ale jest bardzo ciasno w czołówce, bo trzeci Pablus stracił bodajże chyba tylko dwie dziesiąte. A więc tutaj też będzie trzeba powalczyć o top trzy. No i może Norbi się dołączy do, do tej walki o top trzy. Zobaczymy, ja teraz pokonuję ostatni zakręt i wjeżdżam na prostą startową. A raczej, no za chwilę będę wjeżdżał. Tutaj są te, ta sekcja szybkich dwóch lewych zakrętów. A jeszcze można sobie ściąć ten wyjazd do boksów i zaczynam okrążenie pomiarowe. Zobaczymy, jak mi pójdzie te pierwsze okrążenie. No i dobre dohamowanie do T jeden. Teraz T S-ki Senny. Jest jeszcze wersja <coughs> toru z tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego roku, a więc tu jeszcze nie było tych... Te zakręty nie zostały nazwane S-kami, Senny. Pierwszy sektor dwadzieścia czterysta osiemdziesiąt, właśnie, to jest ta sama wersja co na Legend. Niektórzy mogą ją rozpoznać. No i charakteryzuje, charakteryzuje się ona tymi dużo krótszy, tym dużo krótszym wyjazdem z boksów. No jak na razie, moim zdaniem, <coughs> średni czas w moim wykonaniu w pierwszym sektorze. Tam widzę kogoś, kto jedzie, jedzie kilka, kilka sekund przede mną.
Minuta trzy zero dziewięćdziesiąt jeden, drugi czas drugiego sektora. No myślę, że to będzie czas w okolicy minuta dwadzieścia trzy, trzy jeden, trzy dwa. Być może trochę, trochę gorszy. Minuta dwadzieścia dwa, osiemset sześćdziesiąt pięć. A więc spore zaskoczenie. Jest już bardzo blisko czasu Wefa. To jest chyba pięćdziesiąt sześć tysięcznych tylko wolniej. Norbi tutaj minuta dwadzieścia trzy i dziewięćset dziewięć. A raczej minuta dwadzieścia cztery, dziewięćset dziewięć, zero zero dziewięć, a więc jedną dziesiątą się pomyliłem tutaj. Tutaj pięćsetnych minimalnie, minimalnie lepszy pierwszy sektor w moim wykonaniu. Już tutaj wielu, yy, tak, zgadza się, tutaj zostanie podsumowanie czasów nagrane po zakończeniu tej drugiej sesji. Już wielu kierowców zdążyło wyjechać, yy, zdążyło wyjechać z boksów, chociaż jeszcze widzimy mniejszą połowę, która dalej grze-, nagrzewa opony. Teraz cztery setne gorzej, zostanie mi jeszcze paliwa na jedno okrążenie. Tutaj niestety jakieś dziwne komentarze hejterów.
<laughs> No.
No cóż, Wef niestety nie rozumiem jego postawy. Nie wiem, czym to jest spowodowane, może złym wychowaniem rodziców Alexa, nie wiemy. Przede mną jedzie Kulonidas, on jest na razie na piątym miejscu. A więc to będzie jak na razie ostatnie okrążenie, które teraz będę mógł przejechać, bo mało, już mam mało paliwa w baku. Tutaj inżynier mi mówi, że już po ukończeniu tego okrążenia powinienem zjechać do boksów.
Wypieprz do boksu.
Zobaczymy czas drugiego sektoru. Jedna dziesiąta gorzej, no i chyba będę musiał zjechać do boksu, bo już nie ma paliwa. Chociaż może wykorzystam tunel od Kulonidasa. Chociaż ten zjeżdża do boksów niestety. I trzy tysięczne <laughs> gorzej od swojego czasu.
Za mną jest tutaj już Alvarox. Tutaj zjadę do... Zjadę tutaj na pobocze.
Jest słaby.
Jak na razie jedenastu kierowców zjechało do boksu. Niestety coś tutaj, jakieś problemy u Wefa, bo niestety nie słyszę go. Coś się, coś tu się stało.
I coś się popsuło i nie było mnie słychać.
Niestety nie będę mógł już go usłyszeć do końca kwalifikacji, nie wiemy, co się dzieje.
Oj, M P D.
Czy M P D jest głupi? <laughs>
Zgadza się, jedenastu kierowców, jak mówiłem, więc równa połówka wykona okrążenia, chociaż, chociaż nie, bo dwudziestu zawodników tylko będzie jechać, bo zapomniałem, że Wef i Patryk są jako widzowie tutaj tej drugiej serii. No i Nodbi już prawa, duża poprawa czasu, minuta dwadzieścia trzy zero czterdzieści trzy. A więc on chyba już wyprzedził nawet Pawlusa i jest już co najmniej na miejscu czwartym. Chyba tylko traci jedną dziesiątą do trzeciego Patryka. Ja wyjeżdżam na tor po raz drugi. Jestem na razie, można powiedzieć, blokowany przez <coughs> Łukasza i Składa, ale jeszcze tutaj nie, nie wykonuję pomiarowych okrążeń. Mam czas na dogrzewanie opon, chociaż z tyłu już tutaj jedzie Zagman. Jak najbardziej guma turbo jest moją ulubioną. Chociaż zbierałem tam również te naklejki, to tam były te naklejki do samochodów, a raczej o samochodach. No i tymczasem Zagman właśnie, który mnie mijał, skoczył na trzecie miejsce, ja sobie dostaję trochę wolnego miejsca.
Jeszcze jak?
A dalej przedstawia się klasyfikacja następująca, teraz czwarty, na czwarte miejsce wskoczył Matthew, piąty jest Patryk dziewięćset trzynaście, szósty, szósty Misiek, który nie wiemy czemu jest znowu w drugiej sesji, siódmy jest Patryk osiem dwa jeden dwa, ja za chwilę będę wjeżdżał w T jeden.
A był w pierwszej.
Już za chwilę przedstawię dalszą klasyfikację. Ósmy jest Roman, dziewiąty Pepsi O P C i dziesiąty Bosla, więc tam jest bardzo wąsko. Kolonidas jest jedenasty i również ma taki sam czas co Bosla. Ja jak na razie jedna dziesiąta gorzej po pierwszym sektorze. Kolonidas jest jedenasty, dwunasty Okoń, trzynasty, na trzynastym miejscu Forever, czternasty Alvarox, Maskan jest piętnasty i Łukasz szesnasty. To jest jak na razie ostatni kierowca, który wykonał okrążenie pomiarowe.
Ja tutaj raczej nie poprawię swojego czasu. Zobaczymy, jak Norbi sobie jeszcze poradzi, bo Norbi też jest bardzo blisko.
Łukasz jedzie o jedną dziesiątą szybciej. Po S jeden. S dwa stracił do M P D o dwie sekundy.
Ja dalej jedna dziesiąta straty. Ale mam jeszcze paliwa na dwa okrążenia. Może uda mi się wykręcić jakiś dobry czas.
Łukasz do boksu zjechał.
No i poprawiam o trzy dziesiąte. <coughs> Aż tutaj się zakrztusiłem z wrażenia. Poprawa czasu o trzy, o trzy tysięczne <coughs> swojego czasu.
Trzy tysiące.
Tak jak wcześniej pojechałem trzy tysięczne gorzej, tak teraz trzy tysięczne szybciej. Teraz poprawa o sto sześć tysięcznych. Taka ciekawostka, sto sześć to jest ró-, również numer do mojego domu. Oczywiście proszę mnie tutaj nie szukać, nie, nie wyszukiwać nigdzie, bo nie wypytywać o dokładniejsze adresy.
Będę szukał.
No i spin niestety, ale mam jeszcze, jeszcze paliwa.
I spinozaur.
To jest oczywiście nie, nie, <laughs> nieprawidłowy adres. A tymczasem W F powraca do mnie na wizję.
Ile słabe nie zasługuje na mistrzostwo.
A W F dalej to samo, czyli zacięła się płyta znowu.
Chyba kurwa nie.
No nie wiemy, co się dzieje, może jakieś zaburzenia emocjonalne u W F-a, a może ma jedną pierdzieloną schizofrenię, tak cytując.
Czy... Czy... Czy M P D ma kurde downa?
Nie wiemy tego.
Ma bardzo słaby czas.
No tak. No i rozpoczynam kolejne okrążenie. No i dość agresywne wyjście z esek. Ale Norbi urwał. No i proszę Państwa, Norbi zniszczył niczym piłk w łóżku.
Dziękuję.
Norbi, widzimy, chyba załączył jakieś haksy.
Forma z Montrealu dalej utrzymana.
Tak, to jest czas na pierwsze pole. No i W F chyba też jest słaby w momencie. Aż zjechałem do boksu.
I to też M P D.
Nie, trzeba jeszcze ten czas poprawić, bo był taki pół spin na jednym łuku.
No trzeba.
No i siedem i pół minuty zostało do końca, tam z tyłu nic się nie dzieje. Zagman dalej trzeci, czwarty Matthew, ale teraz jeszcze na piąte miejsce skoczył Squall. Tutaj Norbi dysponuje wciąż bardzo dobrym, dobrymi ustawieniami samochodu. Tutaj mamy żółtą flagę w drugim sektorze. Nie wiemy, co się stało.
Miałem spina.
A, dobra. A kogo ja bym tutaj... O konia bym prawie uderzył.
Dobry.
Ja tylko chciałem przypomnieć, że jesteśmy na wizji.
Jesteście na wizji.
Dobrze. Cieszę się. Pozdrawiam mamę i tatę.
A ja również <laughs> pozdrawiałem, tak jak Norbi. Też samą mamę. No i ja tutaj wjeżdżam już na jeden. Zobaczymy, jaki będzie czas po pierwszym sektorze. Zgadza się. Tutaj Patryk dobrze zauważył. Tutaj poprawa blisko dwie dziesiąte po pierwszym sektorze.
W końcu po bardzo długim czasie powracam na za mikrofon.
No i Patryk tutaj mnie zastąpi. Ja niestety nie zawsze mogę się odzywać, bo muszę być trochę skupiony na jeździe.
E, tak. Wiadomo. A więc e, sensacyjnie nam walnął czas Norbi, tym razem już wreszcie w swoim własnym bolidzie, a więc Ferrari z numerem pięć. Co ciekawe, jak chociaż wersję to być piątką. No ale nie mamy wpływu na to, kto ma jaką numerację. No i widać, że faktycznie to, co wspomniał wcześniej kierowca, że po prostu jego dobra forma z poprzedniego wyścigu jest w dalszym ciągu kontynuowana.
Zgadza się. Ja teraz znowu rozpoczynam kolejne okrążenie. Jeszcze będę mógł dwa, dwa okrążenia pojechać.
Także zróbmy szybkie podsumowanie stawki. Pierwsze miejsce Norbert, drugie M P D, trzecie Sacz, a więc bardzo dobrze ten kierowca. Czwarty Zajman, piąty Matthew, szósty Squall, siódmy Patryk dziewięćset trzynaście, ósmy e, Misiek, ale ten czas nie będzie uwzględniony. Dziewiąty Patryk osiem dwa jeden dwa, dziesiąty Roman, jedenasty Pepsi O P C, dwunasty Bossa, a więc wujek Ferrari nie najlepiej, trzynasty Kulonidas, czternasty Demon, piętnasty Okoń, szesnasty Forever, a właściwie szesnasty, Alvaro siedemnasty, osiemnasty Łukasz, dziewiętnasty Gaston Maskan i to by było na tyle. No i cóż, pozostaje tylko pytanie, którego kierowcy nam zabrakło, który właśnie Szymi przypadkiem Szymi, ale nie wiem, czy Szymi jechał w Q jeden chyba.
Nie, Szymi, Szymi brał udział w pierwszej sesji.
Nie brał udziału?
Brał, brał udział.
A, dobra, czyli to nie on. Niestety dobrze nie mogę tego zdiagnozować, ale podczas podsumowania może nam się uda to dowiedzieć. No i M P D niestety teraz nieznacznie wolniej od swojego czasu, ale ma jeszcze trzy minuty, więc ma jeszcze jedną szansę, aby awansować.
M P D jest słaby i tak.
A W F nie umie walczyć na torze i umie tylko wyzywać.
Okrążenie skończył Gaston Maskan, ale to nie będzie poprawiony czas, niestety. Tak samo okrążenie właśnie zakończył Bot Miśka, ale mimo że awansował na szóste miejsce, to tak jak mówię. Jeśli Misiek nie zdecydowałby się w Q jeden pojechać, to pewnie by mógł się teraz cieszyć wysoką pozycją startową. A okrążenie troszkę się nadrabia.
No ale wolał postąpić inaczej.
No właśnie.
A tak musi walczyć o... musi jeszcze czekać na resztę kierowców, aż... aż się zakwalifikuje lub nie. Bo nie ma jeszcze pewności.
Tak chwilę czas okrążenia skończy Pepsi. Zobaczymy, jak wyjdzie. W ogóle jest taka ciekawostka, że Pepsi jest bolidem zespołu chyba Target, który z kolei jako głównego sponsora ma McDonald's. Także można powiedzieć, że to udane, udana współpraca.
No ja tutaj mały problem ze skrzynią biegów, bo zbiło mi dwa biegi.
M P D jeszcze ścina.
Tak.
Teraz mam tutaj Messi i Okonia. Okoń trochę zyskał dzięki tunelowi. I to dało, widzę, Okoniowi awans na czwartą pozycję.
Dlatego M P D jest słaby, bo ścina.
A więc jednak kierowca B M W się wyrwał teraz. Tam widzę też na dziewiąte miejsce awansował jeden z kierowców i to jest Kulonidas. A więc najpierw trwa przebijanie. Tutaj Norbi kończy, kończy kółko. A mi się niestety pojawia błąd z panelem sterującym. I czasami nie jestem w stanie wykonać Procedur. No i zobaczymy, czy jeszcze M P D podejmie walkę, czy już jednak będziemy mieli Ferrari startujące z pierwszego pola.
Pozdrawiam Marcela Pawlińskiego.
Łe,
Podał mi seta do F jeden. <laughs>
Pytanie, czy dostanie on użycie w właściwy sposób, a M P D jedzie ciut szybciej. Dlatego teraz wszystkie oczy na niebie i ziemi zostaną wskazane właśnie na jego yy, szaro-czarny bolid z numerem trzy.
Tak. No tutaj obawiam się, żeby mnie Squall nie zablokował z Maskanem, chociaż jeszcze mam... Jestem daleko i tej dwójki.
Jeśli odpowiednio szybko dojedzie, to jeszcze ma szansę, aby na przykład w trzecim sektorze złapać do nich numer i zyskać na czasie. To właśnie bardzo prosto.
Właśnie tak, tak, tak mi się udało raz. Ale nie, jest, nie, jest już za daleka, za daleka strata, myślę. Dwie dziesiąte są.
I mimo że poprawy swojego czasu, to no nie będzie to test na pierwszą pozycję, ale będzie drugie, będzie drugie, o ile wiem, bo chyba, bo ja miał chyba dwadzieścia dwa osiem, o ile wiem.
Ale będzie drugie miejsce raczej. Tak.
Także będzie drugie miejsce.
Ale jest teraz poprawa. I
No jednak dwadzieścia dwa osiem, a więc będzie trzeba przyjrzeć się bliżej.
chyba pięć tysięcznych gorzej, ale zobacz.
Czy tutaj, czy ktoś jeszcze poprawia czas? No Bossa już skończył.
Ja.
Jeszcze Forever walczy. O, albo Alvaro, który teraz będzie szybciej. Ale teraz przynajmniej drugi sektor. Jest jeszcze tylko Forever. No niestety, ale Maciek wyszedł.
Midi już a tak samo po już G T zaczyna się.
Tak, a więc, więc będzie trzeba niestety zobaczyć nagrania, jaki miał czas.
Tak, ja też będę musiał.
Ale to nic,
Ale tam chyba wygra W F, bo pięć tysięcznych było, tak mi się wydaje.
Haha, gitara siema.
za chwilę to zobaczymy.
Ale to są kwalifikacje tylko. No numer...
M P D, kanał robimy na G T-ki?
Zobaczymy, jak sobie kierowca Miller
Nie, numer, num, numer trzy u mnie na bolidzie, no i trzecia pozycja.
tam wjechał też z tyłu jeden z Williamsów i jest awans na drugie miejsce, proszę Państwa!
Dobra, już wbiję na stronę offline.
Kogo?
Forever, ale jeszcze dwadzieścia cztery trzy, także to w sumowanych czasach nie będzie aż tak wysoko, ale i tak bardzo ładnie dla tej oto zawodniczki.
A to chyba na trzecie. A raczej, raczej na dalsze. Aha, no bo mówisz teraz o sesji.
O tej sesji.
Tak, bo myślałem, że drugi czas ogólnie.
Ej, a mogę już wyjść z tej sesji?
Jeszcze nie, bo właśnie teraz będziemy robili zrzuty i za chwilę zrobimy z tego sumowanie czasu.
Ja się przygotowuję na G T.
Właśnie, bo G T teraz.
No i niestety, ale nie starczyło czasu na zrobienie drugich czasów, ale to już trudno, to nam Maciok pomoże.
Szuk...
Także to by było na tyle, jeżeli chodzi o kwalifikacje. Do usłyszenia już za chwilę w podsumowaniu czasów.
Szukam...
Do zobaczenia.
Szukam osoby do mojego teamu, do G T-ków. Bo sam nie chcę jeździć.
Także takie ogłoszenie parafialne na koniec, także na razie.